Jeden leży. Woohoo! Mistrz Fortnite'a Polski wrócił. Wyjdź ze smoka.
Kanapka poruchała.
Co tu się dzieje? Kolejka jest! Leżą mnie.
Nice.
Jaki MacGyver wjechał! Jeden blisko.
Jeszcze, jeszcze. Obiega się, obiega się.
Wow! Leż... Leżą, nice! Kurde, mamy to!
Tak.
Jeden prawo okno.
Co dajesz, Pago? C T, C T.
Jeden.
No przecież kurwa, co?
Ma też chłopakę.
No co?
Ja smokuję łącznik i wejdziecie w trzech do łącznika, okej? Na łoku. Dałem smoka, podejdźcie sobie pod łącznik na łoku już teraz.
Nie trafiłeś.
Kurwa. Spal tę łącznik. Że okno.
No, podchodźcie.
Ja stoję tu z nożem i się nie ruszam, nie?
Patrz, patrz moją miejscówę, ty.
Psycha sitting już tak konkretnie chyba.
Tu będzie, uważaj na tym B.
No już.
Wiedziałem, że... Nie no. Jakie oni, oni wszyscy są, gdzie mają być.
Jak ci zdjęcie zrobił, to jeszcze przed strzałem. Screenshota zdążył strzelić.
Ej, jak oni czują, kurwa, gdzie stać.
Nie no, coach mu podpowiedział na bank.
To, a no.
Nie wierzę, stary, że to ugrałeś jeszcze, no. Ja nie wierzę, że ty to ugrałeś, człowieku.
Ja pierdzielę, ja.
Ty, no nie wierzę, że ty to ugrałeś. Naprawdę nie wierzę, że ty to ugrałeś jeszcze. Głowę jak wychylił, patrzcie na to.
Ale
jak wychyla, to podnosi. Jak podnosi głowę, no nie wierzę, ty, no zobacz.
Nie ma, nie ma tam nikogo.
Ten, ale jak się idealnie zgrało w ogóle, no przecież <laughs> jak podnosi głowę, żeby wychylić. No Mateusz po prostu gra ciałem, no. Super.
Macie patrona.
I on długo flashował, nie?
A, będę O kurwa.
Bordo, co to jest za smołow?
Smolow!
Bordo, ginę przez to! Gala.
Smolow!
Smolow.
Smolow.
Smolotow.
Smolow.
Patrz, Smolotowa. Rzucę.
Ja nie będę taki walkę grał.
Nie, to Smolow to brzmi jak jakiś ten.
Się i zjedz to ze smakiem.
Jak jakiś...
Bordo, co to za Smolow?
Bordo.
Jezu ci.
Weź kurwa, wąsa z dół.
A to jest niesamowite, że mija półtora roku, a w H jeden się nic nie zmienia.
Ha.
Super. Nie.
Jest pow, masz to, masz to, masz to, pow, masz to, pow! Nie no kurwa! Pow!
Minąłem się z piłką.
Ja pierdolę! Nie!
Sorry.
Pow, coś ty zrobił!
Minąłem się z piłą.
Najłatwiejsze zwycięstwo. S. S.
Afrika Bambaataa, ok? Afrika, Afrika Bambaataa, Marina, anfetamina, Marina, gasolina, Marina, caipirinha, cha, cha, chic, cha, beat me.